Jestem na dawnych wyrobiskach na terenie elektrociepłowni, czyli terenów, które należały do elektrociepłowni. Tu jest właściwie pole piasków rozwianych, więc właściwie w tym miejscu powinny być nieużytki gleby klasy szóstej, właściwie nadające się pod zalesienie, ale tutaj czerpano piasek. No i powstały takie małe oczka wodne. W tej chwili jest bardzo niski poziom wód gruntowych. Tu ktoś prowizorycznie sklecił pomost. No i przyszedłem sobie tutaj poobserwować ptaki. No i przed chwilą zobaczyłem kawałek, jak mi się wydawało, węża ogrodowego. Niestety nie jest to wąż ogrodowy. Myślę, że to jest zabity i wrzucony później tutaj w chaszcze. Zaskroniec nawet nie myślę, tylko wiem, bo już go wydostałem. Jeśli ktoś chce zobaczyć, już jest zmacerowany. Bardzo ładny. Myślę, że komuś po prostu ten zaskroniec przeszkadzał. No i go zabił. I go zabił. Op. Tak mniej więcej to wygląda. Piękny zaskroniec. No niestety najprawdopodobniej, bo nie sądzę, żeby zdechł, jest zbyt... no jeszcze nie jest dorosły, ani żeby padł tutaj ofiarą, chociaż jest tutaj wyjedzony ofiarą jakichś drapieżników, no bo był zjedzony chyba w całości. No i tak to wygląda niestety. Jeszcze raz spojrzenie. Myślę, że to jest robota, no niestety osób, które tutaj zaglądają. Tu jest tor crossowy też. Nie wiem, czy to ci ludzie, czy też osoby, które tutaj przychodzą i czekają na rybę. Może to jest zemsta za to, że podjada ryby. Nie wiem. A do złudzenia, jak tam leżał, no wydawał się. To my go zostawimy tutaj. Może ktoś jeszcze, jakiś drapieżnik skorzysta z tego. No i tu jest masę śmieci. Masę śmieci, no każdy tutaj przynosi pełne butelki, wypija i zostawia puste, chociaż tak jak już kilkakrotnie podkreślałem, wzięcie ich naprawdę nie jest problemem. O, szkoda, bo tu jest taki fajny ekosystemik. Na pewno jest więcej tych zaskrońców, więcej niż ten jeden. Zobaczymy, jaki los czeka to oczko wodne.
Na razie tu jest bardzo ładny szuwar. No, były tu kiedyś łyski, były kokoszki wodne. W tej chwili nie ma. O, i dzięcioł zielony się pięknie nam odzywa, który gdzieś tutaj przyleciał, albo może nawet w tej chwili to może żeruje, ale już są tutaj takie duże osiki, gdzie rzeczywiście można wykuć dziuplę, a tam dalej na polach w kierunku Nowej Woli Gołębiowskiej, bo jesteśmy pomiędzy Starą Wolą Gołębiowską a Nową Wolą Gołębiowską. No są już takie potężne raczej drzewa, które no dają możliwość również dzięciołowi zielonemu znalezieniu takiego drzewa, w którym można wykuć dziuplę. No i skończę, bo ten wiatr się wzmaga. Jutro na pewno już nie będzie tak fajnie, a pojutrze to już podobno na pewno nie będzie fajnie. Będą już chmury, będzie deszcz, aczkolwiek tutaj jak widać deszcz by się przydał, no jest wręcz oczekiwany. Sójka przyleciała. No jesień. Raczej niewiele tych ptaków widzimy, bo one na pewno tu są. Natomiast no, nie jest to okres godów, kiedy one się pokazują, kiedy je można zobaczyć, kiedy wyprowadzają młode. Te młode w tej chwili już są prawie wielkości rodziców, w większości wyprowadzone. Chociaż niektóre gatunki jeszcze przystępują do lęgów albo jeszcze prowadzą młode. Ale to się powoli, powoli już naprawdę kończy. Już nie słyszycie takich śpiewów rano jak wcześniej. No i teraz trzeba popatrzeć na te gatunki jesienne, które się gromadzą na przykład na rozlewiskach, błotach podczas przelotów. Myślę tutaj głównie o blaszkodziobych, czyli o kaczkach, gęsiach, ale też o żurawiach, o chruścielach, no i o ptakach siewkowatych, które w tej chwili się przemieszczają. Już większa masa już przeleciała przez Polskę, ale tak do listopada będziemy mieli do czynienia z tymi gatunkami. Czasami się może trafić rarytas. Kilka dni temu na Domaniowie był taki rarytas. Może i będzie wydrzyk długoogonowy. Naprawdę na śródlądziu i jest to bardzo rzadki ptak. A tam nad nami zawisa pustułka. Nie wiem, czy ją będzie widać. O, widzicie? Trzepocze pustułka. Także wyszukuję tutaj. O, i odleciała. Ofiar na tych polach okolicznych. No nic, na razie.